Któregoś pięknego dnia możesz stracić dostęp do swoich środków finansowych na koncie firmowym i prywatnym, jeżeli prowadzisz jednoosobową działalność gospodarczą. To jest bardzo poważny temat. Dzieje się tak w szczególności dla osób, które prowadzą JDG, ponieważ w tym momencie nasza firma to jesteśmy my, czyli my odpowiadamy swoim własnym majątkiem za działania naszej firmy. Więc jeżeli będzie podejrzenie w stosunku do Twoich działań lub jeżeli któryś klient złoży zażalenie na Ciebie, to w tym momencie urząd może z dnia na dzień wjechać na Twoje konta i zablokować całkowicie dostęp. Nie będziesz miał z czego żyć. Dlatego uważam, że JDG to jest po prostu finansowe zabójstwo. Jeżeli prowadzisz JDG, proszę zastanów się nad spółką z o.o. Jeżeli masz jakieś wątpliwości, jeżeli nie wiesz, czy to jest dla Ciebie, nie wiesz, z czym to się je, napisz w komentarzu spółka, a odezwę się do Ciebie i być może znajdziemy rozwiązanie Twojego problemu lub być może właśnie okaże się, że spółka jest lepszym wyjściem dla Ciebie.